Cześć, witajcie. Skipper T V, troszkę w innej formie, nie online'owo, dlatego że no, niestety w sezonie w Chorwacji sieć jest niestabilna i tak się stało ostatnio. Ucięło nam transmisję, a więc próbujemy to zrobić inaczej. Nagrywamy i puszczamy to na YouTube i potem udostępniamy na, na, na fejsie. Kochani, pogoda na ten tydzień od soboty, czyli od szesnastego sierpnia, zapowiada się już nie tak fajnie jak ostatnio. Ale przejdźmy teraz do omówienia pogody. Zaczynamy od, oczywiście od Windy, od Chorwacji. Popatrzmy, co nam pokazuje Windy na cały tydzień. Dzisiaj sobota, wiatry północno-zachodnie, kręcące na północy, troszkę kręci w drugą stronę, ale Hvar brać północno-wschodni, słabiutkie wiaterki. Wiaterki. Niedziela to samo, zaczyna się troszkę mocniejszy wiaterek, tu zobaczcie, to jest oczywiście w węzłach północno-wschodniej. Widzimy, że o jedenastej U T C mniej więcej rozpocznie się już mała bora, która będzie wiała tak chwilę, to ciekawe, nie mocno, i od brzegu będzie wiatr, wiatr północno-wschodni, wyraźnie już potem wzdłuż całego wybrzeża, ale tu brać już spokojnie. Poniedziałek. Poniedziałek znowu widzimy, że ta bora się rozkręca. Będzie już widoczna wzdłuż całego Adriatyku, na północy oczywiście najmocniej. Tutaj w godzinie poniedziałek trzynasta dość mocno, ale ta bora też, jak widać, nie będzie trwała bardzo mocno. Wiatry w poniedziałek północno-wschodnie, ale już tu wzdłuż wysp północno-zachodnie, tak samo na Hvarze. I zobaczmy, co się dzieje dalej we wtorek. Wtorek raczej spokój, trochę pozostałości wiatru północno-wschodniego w nocy. I popatrzmy sobie, co jest tutaj dalej. Poranek wtorkowy, spokój, cisza, wiatry tutaj troszkę kręcące, tutaj północno-zachodnie, już całego wtorek wychodzi, będzie raczej spokojny. Ale to nie znaczy, że nie będzie wiatru. Wiatr będzie i będzie można chyba na nim całkiem fajnie pożeglować wzdłuż całego wybrzeża Chorwacji. Z wtorku na środę, popatrzcie, spokój, cisza, kalm, praktycznie rzecz biorąc bez wiatru. Chyba wtorku na środę będzie najfajniej stawać na kotwicach, na bojach, tak żeby oszczędzać na teoretycznie drogich portach. I od środy zaczyna wiać, popatrzcie, już wiatr trochę południowy, czyli teoretycznie zaczynamy zjazd na początku tygodnia, a potem od środy możemy się już wracać w ten sposób. Taka, taka taktyka byłaby, widać, nie, nie najgorsza.
I popatrzmy, w czwartek już zaczyna się, z środy na czwartek, mocniejszy wiatr, zwłaszcza na północy, zaczyna się od zewnętrznej strony pełnego morza i to jugo, popatrzcie, wzdłuż całego wybrzeża, wręcz w czwartek będzie, no, według Windy bardzo mocne, nawet do czterdziestu węzłów, a więc podejrzewam, że z czwartku, kochani, na piątek, w czwartek, w czwartku na piątek trzeba obserwować, to się nie zmieni. W każdym razie to bar, ten bardzo silny wiatr południowy, jugo, przyniesie również, co za chwilę pokażę, również inne zjawiska atmosferyczne. I popatrzmy sobie, czyli deszcze i burze. I popatrzmy sobie dalej, jak to idzie. Potem wieczorem to znika. Tu mamy centrum właśnie takiego jakby niżu, który się przesuwa. I na szczęście na piątek, na dzień powrotów, ta pogoda wraca w miarę do normalności, co powinno nas wszystkich cieszyć. Zobaczmy teraz, co pokazuje nam Grecja. Grecja w tym roku już wakacje, zawsze się mówiło, że lipiec, sierpień to nie jest czas, żeby żeglować po, zwłaszcza Cykladach. Natomiast już który raz z rzędu okazuje się, że to meltemi, które występuje na Cykladach, nie jest jakieś bardzo e, drastycznie mocne. I tak samo jest tutaj. Popatrzmy, niedziela, Morze Jońskie spokojnie, Sarońska, Argolicka spokój, delikatne meltemi wzdłuż Cyklad, Dodekanes też e, północno-zachodnie wiatry, ale bez większych awantur. I popatrzmy, co się dzieje dalej. Popatrzcie, praktycznie z niedziela Meltemi mocno słabnie. Tutaj bardzo fajne warunki pogodowe do żeglowania wzdłuż Peloponezu. Troszkę przesuwa się to wszystko właśnie na Rodos, na Kos w niedzielę pod, pod wieczór, a Cyklady same czyściutkie, spokojne, wolne prawie, że niemalże bez wiatru w nocy. I popatrzmy, przyspieszymy troszeczkę, co się dzieje dalej. Poniedziałek, spokój, cisza, więcej wiatru jest wokół Peloponezu niż na Cykladach e, po południu. I wiatr zmienia kierunek. I tutaj na Morzu Jońskim fajnie żegluje się, mamy wiatr północno-zachodni, do Kos i Rodos podobnie. Natomiast zobaczcie, a Sarońska, Argolicka i Cyklady praktycznie spokój, cisza. Tak, we wtorek się też dzień zaczyna, że praktycznie wiatr jest północno-zachodni od Peloponezu Jońskie i potem na wschód od Cyklad i Dodekanes, Sporady, też północno-zachodni piękny, do dwudziestu węzłów wiaterek. Ciekaw jestem, czy to się sprawdzi. No i popatrzmy dalej. Popatrzmy dalej. Wtorek. Może spróbujemy to przyspieszyć. Zobaczymy, czy internet pozwoli przyspieszyć. Tak jest. I środa. I w środę, popatrzcie, to samo. Cisza, spokój, cały Peloponez, Dodekanez, Sarońska, e, przepraszam, Cyklady, spokojnie. Więcej wieje tutaj na Morzu Jońskim, a już najwięcej Kos, Rodos. I tu od środy zaczyna się to Meltemi na Dodekanezie.
Nie, nie wiejące bardzo mocno na całych Cykladach. I zobaczcie, to też troszeczkę się zmniejsza. Bardzo ciekawy tydzień na, na, w Grecji na pewno. Czwartek, czwartek zobaczmy, dalej taka sytuacja jest. I mam nadzieję, że będzie trwał to do piątku, a więc w Grecji tydzień zapowiada się również raczej spokojny, ale z fajnymi wiatrami do żeglowania. Popatrzmy jeszcze z czwartku na piątek, jak to wygląda. Czwartku na piątek idzie dalej taka sama sytuacja w nocy, cisza, spokój. I piątek, piąta, szósta rano, właściwie wszędzie Cyklady, Sarońska, Argoliska bezwietrznie, trochę na Morzu Jońskim, najwięcej na Dodekanezie. I piątek, dzień powrotu, zobaczcie, fajne wiatry, ciekawe, południowe wiatry wiejące i tu dopiero, jak widać, się rozwija. Co będzie później, zobaczymy w następnym tygodniu, ale ten tydzień również w Grecji zapowiada się bardzo fajnie. A co jest we Włoszech? Początek fajny, mało wiatrów ekstremalnych, właściwie spokój, cisza, nic wielkiego się nie dzieje. Nawet pomiędzy, pomiędzy Sardynią i Korsyką delikatne wiatry, na Wyspach Liparyjskich, Eolskich tak samo. Spokojnie, laj, lajtowo bardzo. Sardynia, ta część najbardziej obłożona firmami czarterowymi, tu najczęściej zaczynamy. Zaczynamy Olbia, e, Sarońska cisza, spokój, niedziela, po, po, przyspieszmy troszeczkę, poniedziałek również i popatrzmy sobie, co jest dalej. Też wtorek. No praktycznie można powiedzieć, że początek tygodnia Sardynia, Korsyka i Wyspy Liparyjskie zapowiada się wręcz bezwietrznie. Oczywiście to też mamy, sprawdzę jeszcze na wszelki wypadek, tak, mamy włączone porywy wiatru. Ok. Wtorek, piętnasta, środa. W środę zaczyna, uwaga, się rozwiewać wiatr, południowy wiatr. Tak, ale na Eolskich Wyspach i tutaj spoko. I dopiero, uwaga, w środa piętnasta zaczyna się mały Armagedon. Popatrzmy. Ci, którzy startują z Sardynia, mogą się spodziewać silnych wiatrów, choć bardziej te silne wiatry są daleko od brzegu.
Oczywiście dysza między Korsyką a Sardynią powstaje, ale tu jeszcze najgorzej będzie na północy i czwartek, zobaczcie, bardzo mocny wiatr. I to niestety wtedy, kiedy to jest dzień przed, przed powrotami, ci, którzy są w tej części Korsyki i Sardynii, muszą uważać, bo w piątek będzie wiał bardzo silny zachodni wiatr. A na szczęście, tak jak zawsze mówiłem, eolskie wyspy i liparyjskie, właściwie spokój, cisza. No i piątek, zobaczmy, już dój niezły. Także uważajcie ci, którzy żeglują we Włoszech. A popatrzmy sobie, jak wygląda Chorwacja, tu gdzie nas jest najwięcej. Zadar, meteogram teraz, popatrzmy, niedziela, trzydzieści sześć stopni jeszcze, w nocy dwadzieścia cztery, zachmurzenie niewielkie, ale potem wtorek już temperatura wyraźnie spada, dwadzieścia osiem to już jest bardzo mało, dwadzieścia osiem, w nocy na do dziewiętnastu stopni. Uwaga, w okolicach Zadaru czwartek, piątek i sobota możliwe opady deszczu, zwłaszcza w czwartek, z burzami. Trzeba obserwować, czy to się sprawdzi, ale ostatnio się sprawdzało, a więc bardzo trzeba uważać. Split, podobnie, choć z mniejszą ilością, zobaczcie, pod koniec tygodnia burz deszczów z mniejszymi opadami, natomiast również spada temperatura i to drastycznie, nawet w nocy do, tutaj w sobotę do dwudziestu stopni. Ho, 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 będzie zimno. I teraz prognoza jutro do dwunastej, e, na Ksoska, e, ostrzeżenie na północnym e, Adriatyku, w nocy miejscami porywisty wiatr north-east trzydzieści pięć do stu pięciu węzłów, na środkowym i południowym Adriatyku możliwe burze. I uwaga, na to uważajmy, na środkowym i południowym Adriatyku, na środkowym, czyli od Zadaru do Dubrownika i poniżej Dubrownika, możliwe burze. Eee, środkowy Adriatyk, Nordwest z wybrzeża, South East i East, później, e, czyli tak jak mówiłem, przy wybrzeżu wiatr północno-wschodni, po, dalej od, od wybrzeża nawet South East i East, zachodni i wschodni. I teraz uwaga, w nocy North East cztery do dwunastu, miejscami do szesnastu, może i do dwóch, nawet w ciągu dnia nawet trzy w skali e, Douglasa, widzialność dziesięć do dwudziestu, e, zmienne zachmurzenie, ale z możliwością deszczów i e, burz. I popatrzmy sobie na Aladyna, któremu najbardziej ufam. Popatrzmy sobie dzisiaj sobota.
Ci, którzy dzisiaj wypływają, to jest czas U T C, czyli czternasta. Popatrzcie, wiatry południowe. Tu w okolicach Biogradu, gdzie jestem, znaczy jest słabiutkie, mocniejsze przy Braciu, ale wychodząc z Trogiru dzisiaj i ze Splitu macie płynąć w kierunku Solty Bracia, będziecie mieli twarz, wiatr, że tak powiem, się wyrażę, w twarz. Zwróćcie uwagę, taki wiatr, tak, taka, taka wyraźnie silniejszy wiatr punktowy, to też może być oznaka burzy. Popatrzcie, i to jest dzisiaj. I popatrzmy, co jest dalej w nocy, z soboty na niedzielę. E, wiatry zmienne, północno-wschodnie, wschodnie, niezbyt mocne. Gdyby nie burze, można by powiedzieć, że można spokojnie stawać na bojach na kotwicach. I delikatna bora e, rano, w niedzielę, tutaj ją troszkę widać, na Pagu oczywiście im bardziej na północ mocniej, a tutaj w okolicach Trogiru, Solty, Braciu na razie nie, czyli to jest jutro południe, niedziela i dopiero później, znowu zwróćcie uwagę, te takie wiatry i centra wiatrowe podniesienia wiatru, to też może być związane z burzami, bo nie jest to związane z klasycznym wiatrem typu bora, och, tu jest bora częściowo, czy, czy jugo południowy, czy Mistral północno-zachodni, czy nawet Tramontana północna, tutaj trochę jej widać, ale generalnie to również może być efekt burz. Popatrzmy sobie w niedzielę, wieczorem, w nocy i co się dzieje dalej. Poniedziałek, wyraźnie za, na Górach Dynarskich zarysowana jest bora, e, jeszcze nie tak silna. Poniedziałek i popatrzmy sobie piąta U T C czy siódma rano w poniedziałek. Wyraźnie już ją widać tą borę, brać omić tu, gdzie najmocniej wieje, tak samo na północy. Jak długo trwa? Popatrzmy sobie. jedenasta, trzynasta U T C, właściwie po południu ta bora powinna zanikać dość mocno i zobaczcie, tutaj jeszcze bora, a tu już na, na, na zewnątrz północno-zachodni Mistral, natomiast tutaj wiatr zachodni. I tak się kształtuje poniedziałek. Największe wiatry tutaj poniżej Trogiru. Poniedziałek, noc. O, tu widać wyraźnie, jeszcze w nocy trochę wieje bora, ale tu już tego wiatru niewiele. Można próbować ryzykować, stawać e, w zatoczkach słuchaj, tego wiatru północno-wschodnich. I tyle. I to tyle, jeżeli chodzi o, o prognozę na ten tydzień. E, ja rozpoczynam z Biogradu. Gdzie jutro płynę jeszcze nie wiem, zobaczymy, uzgodnię to z załogą. Dzisiaj mamy następny tydzień pływania z takim duchem, czyli szkolenie turystyczne O tym opowiem może w, przy najbliższym spotkaniu z Pawłem Sobą, który też również w tej chwili pływa w takiej formule. Mamy plan spotkać się po drodze i, i, i o tym o, Wam opowiedzieć. E, opowiem troszkę o szkoleniach jesiennych, które już się właściwie zamykają. E, jeszcze ostatnie miejsca pozostały na levelu czwartym, bardzo ciekawym, manewrowym bardzo mocno, levelu drugim z możliwością zdawania jachtowego sternika morskiego i chyba ostatnie miejsca na wodicielu. I to wszystko. Obserwujcie naszą stronę, obserwujcie nasz kanał YouTube'owy, obserwujcie nasze fanpage zarówno na, na Facebooku, jak i nawet na Instagramie. Czasami coś tam wrzucam. <laughs> Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, żeglujcie bezpiecznie, trzymajcie się, cześć.